Mamy iść do detektywa. Dobra, niech tak będzie. Ciekawe, co nam powie takiego. Hura. Świadek koronny. Chwileczkę, chwileczkę. A, dobra. Panie detektywie.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Udało mi się dotrzeć do więźnia.
Coś sypnął?
Niewiele zdążył powiedzieć. Zaatakowali nas ludzie Baraniny.
Jesteś pewien? Dziwne. Baraninie powinno zależeć na pozbyciu się salamandry, chyba że stało się coś, o czym nie wiem.
Javed mógł go zastraszyć lub kupić.
Musimy to sprawdzić. Wracając do więźnia, udało się coś z niego wyciągnąć?
Zdążył wycharczeć jedno słowo. Kalkstein.
Kalkstein.
To może mieć sens. Kalkstein jest ponoć utalentowanym alchemikiem. Mógłby brać udział w eksperymentach.
Spotkałem go już. Nie wyglądał na przestępcę.
Wiem, ale trzeba sprawdzić wszystkie tropy. Bierzmy się do roboty. Powęszę na mieście, uruchomię kontakty. Ty tymczasem miej baczenie na Kalksteina. Spróbuj zdobyć jego zaufanie, poznać jego plany i sekrety.
Co dalej ze śledztwem?
Śledztwo jest jak łowienie ryb. Wymaga cierpliwości.
Wolę polować.
To zdobądź zaufanie Kalksteina. Zrób coś dla niego. Dowiedz się, co go interesuje. Najlepiej, gdybyś się u niego zatrudnił. Możesz też porozmawiać z Baraniną, ale nie przesadź, to gwałtowny gość.
No, w porządku, wykonaliśmy zadanie. Ale dobra, na początku... Chwileczkę. Ja bym poszedł do Vincenta. Tak, najpierw chcę rozwiązać podejrzany Vincent. Okej, czyli idziemy do magazynu. Eee... Chwila. A, dobra, idę. <laughs> Coś mi się zladżyło. Eee, dobra, magazyn jest właśnie w tych slumsach tutaj, o. Od razu powiem, dobra, mogę wam przyznać, wszyscy są niewinni, a więc po prostu mówimy wierzyć ci, wierzyć ci, wierzyć ci i udowadniamy, że jest niewinny i wszystko jest happy. Ale o kur... dobra. <laughs> Magazyn!
Ktoś nie śpi, żeby spać mógł ktoś.
Ej, ej, ej. dwudziesta pierwsza trzydzieści, jeju. Dobra, to więc trzeba niestety zużyć tego krzesiwa jednego.
Moje stare kości.
Otrzymano nowy talent. Dobra, teraz e, w styl, styl srebrny, silny może być. Dobra. Silnych. No, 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 dobra, może być.
Co? Coś takiego dziwnego słyszałem. Ja cię! Nie tym, nie, nie Geralt, proszę cię. O, sorry. Dobra, widzę, że się... O, stop, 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 dobra. Coś ci cienko poszło, mój kolego. A nie ma piesków? Nie ma piesków. Dobra, damy sobie z tym spokój. Tak straciłem już chyba jakieś dobre pięć minut. O, pryszek. Okej.
Nie ma Javeda ani magistra, ale lepszy ryc niż nic. Do dzieła.
To znowu się tuczemy?
Nazwał mnie złodziejem.
No proszę. A to. Obelga.
Kto to jest? Nie tak się umawialiśmy, Glino.
Spokojnie, to tylko Wiedźmin. Na pewno słyszałeś, że Wiedźmini to bezwolne golemy. Wykonują polecenia pracodawcy. Szybko i skutecznie, bez marudzenia. Prawda, Geralt?
Darujmy sobie teatrzyk. Złapałem...
Kto to do ch...
Idiota.
Gdzie jest Javed?
Pożałujesz tego.
Spróbuj.
Ty sukinsynu!
Nie ta broń znowu, kurwa.
Matoły.
Eee, la, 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 la. No okej. Dobra, co my tu mamy? Kredens, nie. Siekiera, siekiera. A to nie chcę siekiery. No. Co my tu mamy? Co my, co my, co my, co my tu mamy? Czas pogadać z Vincentem. Okej. Lecimy do Vincenta, to trzeba znowu chyba iść. Pod ten, pod... No okej. Mhm.
Oj, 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 oj. Się za, za, zaraiło od tych oprychów. Fajnie, że się respią. Ale ci. Dobrze, co my... Aha, idziemy do Vincenta Meisa. Gdzie on jest? Dobrze, skręćmy sobie... Nie. Nie, źle poszedłem. O, tu można skręcić. Harasza. No suńcie.
Dziwny jesteś.
Przyld. Nie. Jeju, jakie fejle, kurde, nie może, nie mogę, co ja robię? Ogrodnik? Psie sadło, tak mówicie? Hmm. Ta dziura jakby, nie wiem. Jakby palili kogoś. Loszek, Vincent Meis. Eee, chodź tutaj, kolego mój.
Jeśli przyszedłeś rozmawiać o zajściu w magazynie, to dobrze ci radzę. Pomyśl trzy razy, zanim coś powiesz.
Jaki układ miałeś zawrzeć z Salamandrą?
W magazynie byłem służbowo. Ludzie, których zabiłeś, chcieli złożyć zeznania poważnie obciążające salamandrę. Na twoje szczęście okazało się, że nie mają żadnych wartościowych informacji. Chcieli mnie oszukać.
No widzisz.
Nie jestem przekonany.
Gówno mnie to obchodzi. Ostrzegam cię, jeśli jeszcze raz spróbujesz utrudniać mi pracę, wsadzę twoją wiedźmińską żyć do pierdla. Rozumiemy się?
Będę prowadził śledztwo na własną rękę. Jeśli jesteś w to zamieszany.
Dosyć! Masz jakąś sprawę? Jak nie, to zabieraj się stąd.
Już wiem, co cię łączy z Salamandrą.
Umieram z ciekawości.
Zwracam honor kap...
Wreszcie jakieś rozsądne słowa.
No cóż.
Masz tu sygnet Straży Miejskiej. Pokaż go strażnikom, a nie będą ci więcej robić problemów.
Dzięki.
Salamandra zamierza przejąć handel fistechem. Javed zwietrzył w tym dobry interes. Zresztą sam ci pana potęgę.
O! No! W końcu coś dobrego. Co teraz możemy zrobić? No, podejrzany baranina, mówicie. Dobra, gadamy z baranem. Pójdziemy z nim porozmawiać. Mhm. Wybaczcie, że tak nic nie mówię, ale jestem trochę skupiony i czytam, czy, co robić, żeby nie sfejlować przypadkiem.
Rośnij, rośnij.
Pucy but... Nie. Sorry. <laughs> Biedna dziewczynka sobie popyla gdzieś. Karmel... Nie ma nic, to nie. Hopsasa, wchodzimy znowu. I co, i co, i co, i co, i co? I gadamy z barankiem. Tu nic.
Kupuj.
Porozm...
Ciszej, Wiedźminie.
Ale...
Kup.
Porozm...
Ciszej, Wiedźminie. Nie mogę o tym.
Ale...
Barnina?
Czy... Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Wiele w życiu widziałem. Masz jakiś problem?
Lepiej powiedz, co wiesz. Mówi ci coś imię Azar?
A jak?
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze.
Streszczaj się.
Twoi ludzie pytani o salamandrę reagują nerwowo.
Chłopaki nie lubią tych skurwieli. Ja też za nimi nie przepadam.
Porachunki w półświatku. Rozumiem.
Coś jeszcze?
Z jakiego powodu kontaktowałeś się z Wiedźminem Berengarem?
Co ci do tego?
Był moim bratem.
Przyjrzyj mi się uważnie. Czy ja wyglądam jak kurwa?
Nie.
Nie. To dlaczego dam ci jeszcze jedną, ostatnią...
Był moim przyjacielem. Podejrzewam, że jego zniknięcie może mieć związek z salamandrą.
Źle dobierasz przyjaciół. Berengar kręcił z salamandrą. Właśnie dlatego mieliśmy go na oku. Jak to mówią, trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej. Zginął gdzieś na bagnach. Kalkstein wynajął jednego z moich chłopców, żeby go odnalazł, ale on też nie wrócił. To wszystko, żadnych mrocznych tajemnic. A teraz spadaj, jestem zajęty.
Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzić...
Wierzę ci. Już wiem, co o tym wszystkim myśleć.
Stój, poczekaj, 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 czekaj.
Czego?
Rozg...
Słucham.
Podsumujmy fakty.
No, dawaj.
Ty i twoi ludzie nerwowo reagujecie na symbol salamandry.
Co ty nie powiesz, mądralo?
Ale nic w tym dziwnego, skoro walczycie z nimi o wpływy.
Jesteś pewien?
Tak, jestem pewien. Wyczułem twój strach.
Nie drażnij mnie.
Bałeś się, że salamandra przysłała mnie, żebym cię sprzątnął. Podejrzewałeś mnie, tak jak Berengara.
Był niepewny. Kręcił z salamandrą. Miałem na niego oko. Myślałem, że doprowadzi mnie do ich szefa.
Kiedy zniknął, trop się urwał. Twój człowiek wynajęty przez Kalksteina dowiedział się czegoś ważnego.
Niestety podczas rozróby z salamandrą został ranny. Przeżył, ale wpadł w łapy straży. Wysłałem ekipę ratunkową. Ekipę, którą ty zlikwidowałeś.
Twoi chłopcy byli bardzo nerwowi. Nerwowi i bojowi.
Nic dziwnego, nie widzą w nocy tak jak ty. Spodziewali się ataku salamandry, mogli cię z nimi pomylić. Czy mój człowiek powiedział coś ciekawego?
Niestety, był w fatalnym stanie.
Szkoda. Daruję ci, że zabiłeś moich ludzi. Potraktujmy to jako nieporozumienie. W sumie okazałeś się równym gościem, wilku.
Oczywiście.
Wiem, że walczysz z salamandrą. Też na nich poluję.
Javed chce przejąć mój interes. Postanowił zacząć od dziewczynek. Wiesz dlaczego? Chociaż dawno temu opuścił Zerrikanię i szkolił się na maga, w głębi duszy pozostał pieprzonym dzikusem. Teraz rozumiesz?
Nie bardzo.
Kieruje się instynktem. Myśli swoim wielkim czarnym kutasem.
No jej, no dobra.
Do tego ma dość szczególne upodobania. Kręci go ogień. Dziewczynki boją się jak jasna cholera, a wierz mi, byle co nie jest w stanie ich przestraszyć.
Dzięki. Bardzo mi pomogłeś.
Nie ma sprawy.
Bywaj.
O, fajnie. Kolejne zadanie rozwiązane. Dobrze, i to mnie bardzo cieszy. Co kryje prawda? Y, może mam takie tutaj zadanko, ko? Mm, muszę poszukać Leuvaarden. O, co kryje prawda? No dobra. Yy, czekajcie chwileczkę. Anatomia zbrodni. Chyba już zrobiłem. Yy, a gdzie tu są zadania jakby wykonane? Wszystkich rozdziałów.
Poczekajcie, ja chcę to wszystko sprawdzić. Dobra, szczerze powiedziawszy, nie wiem, co mam teraz zrobić. To tylko szybko. Niech będzie, dobra. Czekajcie chwileczkę. Jezus Maria, jak dużo, dobra. Tajemnica Berengara, podejrzany Talar. O, możemy iść pogadać z Talarem, ponieważ chyba on coś nam będzie miał do powiedzenia, tak mi się wydaje. Eee, ne, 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 ne. Poczekajcie chwileczkę. Może wyjdźmy.
Ale ze mnie spryciula.
Wow! Cieszę się. A, dobra, dobra. Chociaż wiecie co, muszę jakoś wyciągnąć te zasrane... Czekajcie. Pamięć ostrza. O właśnie, tu jest to zadanie. Co my mamy zrobić?
Może kogoś skroić.
Poczekajcie. Mm. Gadamy z szulerem jakimś, hazardzista. O, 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 o.
Szan...
Sreb...
Radbym usłyszeć, czemu pytacie.
Nie mam czasu na pogawędki.
Dostojny panie, nie gnie...
Przejdźmy zatem do...
Wygrałem od kogoś, chyba od ogrodnika.
O, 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 o.
Gdzie go znajdę?
Pracuję w ogrodzie przy szpitalu Lebiody.
Dobra, lecimy w takim razie do ogrodnika. No niestety trudno, będziemy musieli znowu trochę po... chodzić. Jej, on wygląda jak Coleman, ale okej. To gra stara z, yy, z czwarte... Nie, nie z czwartego, siódmego roku chyba mi się wydaje. Dlatego, oj, nie mam żadnych... Idź stąd, mały. <laughs> Sorry, że <laughs> taki jestem chamski. Yy, ogrodnik, oto tędy. Gdzie on jest? Mamy go. Nie bawię się tak.
Barbeka.
Spać mi się chce.
Jezus. Ogrodniku, ej.
Zobacz.
Prześlicznie. Bardziej jednak interesują mnie miecze. Srebrne.
Ech, wiedziałem, że ktoś z was się kiedyś tym zainteresuje.
Przegrałeś go w kości, prawda?
Byłem pewien, że wygram, absolutnie. Uważaj na tego szulera, jest bardzo dobry.
Do rzeczy. Skąd miałeś miecz?
Pięć lat temu, niedaleko stąd, pod miastem Brenna, doszło do wielkiej bitwy. Krótko mówiąc, nasi dali Nilfgaardczykom popalić. Dzięki temu nie jesteśmy jeszcze prowincją cesarstwa.
Czyli zdobyłeś ten miecz podczas bitwy?
Tak, miał go przy sobie Wiedźmin Cohen. Poznałem go na wojnie, chłop na schwał, rębajło jakich mało, tylko jakiś taki małomówny.
O, a my znamy go.
Jak większość z nas.
Obiecałem przekazać miecz innemu napotkanemu Wiedźminowi. Bełkotał coś o zębach, przeznaczeniu. Jedyny, którego znam, co śmiał się z własnej śmierci.
I przegrałeś go w karty.
Przez pięć lat trzymałem go w ukryciu. Straciłem już nadzieję, że spotkam któregoś z was. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, Coena widziała też panienka Shani, ta sama, co teraz w szpitalu urzęduje.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia na szlaku!
Bywaj.
Dobra, wykonamy tylko to zadanie, praktycznie pamięć ostrza, tak. I mm, wyczytałem, że musimy i, mm, między dziewiętnastą chyba, a dziewiątą trzydzieści spotkać ją w jej własnym domu. Tylko aha, Kowal. O, tu jest dom Shani. O, w porządku, dobra. Myślałem, że będzie w jakimś takim miejscu z dupy, że nie będziemy mogli się dostać, ale w porządku, dobra. Zwracam honor. O Boże, Boże, Boże. A więc jeszcze raz idziemy się przesrać, a właściwie przemedytować.
Ja tam mówię, żem się z Siemkiem dogadał i dają mi spokój. Kontakty i informacje.
Północ. O która to będzie godzina? Nie wiadomo. A niech będzie taka kurwa godzina. Dobra, jeb.
No, a jak chcę, żeby Śnieżek załatwić, to niech się na coś przyda.
Znowu coś naśleje? Taka dziwna muzyka była. Nie, nie ma? Okej. Okay. Więc lecimy do Shani, Shani, Shani.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Hmm. Droga jest taka, taka dziwna, powiem szczerze. Nie wiem, takie pełno zakamarków, o właśnie. Dobra, idziemy na wprost i skręcamy potem w prawo.
Dobra, jak teraz? Można tędy. I tędy. Drzwi do domu Kalksteina, ale to się na razie... Na razie go zostawiamy. Strażnik miejski. To tu, tak? Tak, to gdzieś tu. Drzwi do domu Shani. Juhu, hura. Podobno tam chyba ten moher siedzi, tak? Tak, ten moher siedzi zasrany, kurwa mać. Niech won, niech wypierdala.
A, witaj, złociutki. Dobrze, żeś przyszedł, bo strasznie mi się...
Co? Jak to można pić z babą? Serio? E, what? Jak? Ale jak? Serio? Dobra, pijani będziemy z nią gadać. Dobra, uchlamy ją.
Jejku, jejku.
<laughs> No cóż.
Co?
Naprawdę. Naprawdę? Tam się ktoś lał chyba. Wal się, kurwa, stara. No nie, naprawdę, kurwa. O Boże. Dobra, nie ma sensu. Dobra, w dupie. Zrobimy to zadanie później, bo... Widzę, że nie można się upić, kurde. Sama chciała chlać, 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 a... Nie, wypadł stąd. Dobrze, w takim razie Geralt pijany się zatacza, super. Zrobię shave'a. Cóż, w takim razie dzięki za uwagę, mówił Truskawa. Możecie się spodziewać tego odcinka. Może jeszcze odcinków właściwie, bo to będą kilka odcinków dzisiaj. A więc trzymajcie się ciepło i na razie, siemano.